Ma coś takiego. Wstawaj! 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 Do szkoły! Do szkoły! Do szkoły! Do szkoły! Do szkoły. A jeszcze przed szkołą umyj podłogę, umyj ubikację, umyj kuchnię, pozamiataj, odku- yy, skoś trawę, wstań cztery godziny przed szkołą, zrób wszystko i, i możesz iść do szkoły. Słuchajcie, tak jest y, moja córka traktowana w tym domu dziecka. Po prostu <coughs> nie może się obudzić. Bo nie wiem, jest załamana, bo, bo, bo tato jest aresztowany, bo, bo mama ma problemy, bo, bo się nie wyspała, bo ma gorączkę, może się czymś zaraziła, może jest chora. Nieważne, nieważne. Wstawaj. Po prostu ma wstawać, ma po prostu codziennie wstawać, rozumiecie? Nie ma takiej opcji, żeby mogła nie wstać. Jesteś dzieckiem z domu dziecka, wstawaj! Umyj podłogę. Wysprzątaj kuchnię. Idź na zakupy. Posprzątaj pokój. Zrób pranie. Idź do szkoły. <coughs> Potem masz psychoterapię. Potem masz lekcje. Potem masz zrobić kolację. Potem masz posprzątać. I tak cały dzień, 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 cały dzień. Maltretują moją córkę w domu dziecka. Maltretują, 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 maltretują. Non stop. dwadzieścia cztery godziny na dobę. Cały czas, cały czas. Codziennie coś musi robić, co chwilę, co godzinę, co piętnaście minut, co pięć minut. Małe dziecko, malutkie dziecko, ja się na to nie zgadzam. Maltretują ją, maltretują, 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 maltretują. Na wakacje nie jeździ, nad morzem nie była, w górach nie była, nic jej nie kupują. Po prostu sprzątać, prać, pracować, wstawać, harować. Dziecko z domu dziecka.
Nie zgadzam się po prostu. Mikrofon się po prostu rozpierdolił. Kurwa, nie zgadzam się na to.